Słuchajcie, ja muszę tak nagrać, bo ja już nie wiem teraz, mam problem z tym OBS-em jeszcze, bo za bardzo się nie znam. Wcześniej tam ten filmik mi się uciął na końcu, więc tutaj jeszcze raz Wam pokażę, o co chodzi z tymi poziomami. Mamy na przykład tygodniowy poziom, zaraz zobaczymy, jaki mamy. To jest bardzo silny poziom, tam gdzie dwie świece nam się zamknęły na tygodniowym poziomie. No tutaj już hit z tym tygodniowym. Dnióweczka, tutaj mamy tak, tutaj zaznaczyłam poziom dniowy, bo dwie takie same świece, tylko że to jest słaby poziom, bo on już został przebity. Zaznaczamy sobie tutaj template'em 1D. OK i o. Tutaj mamy kolejny, też już go zaznaczyłam, bo ja pozaznaczałam, bo w poprzednim filmie mi się po prostu nagrał czarny ekran. Tutaj mamy kolejny poziom dniowy, tak na takiej samej zasadzie zaznaczamy. Schodzimy na interwał niżej. Na niższym interwale mamy tutaj czwóreczkę. Tutaj był piękny poziom, który dał nam ten ogromny spadek. Tutaj mamy czwóreczkę. O, ta czwórka nam tutaj otrzymała cały ten spadek wtedy. Znaczy cały ten poziom nam trzymała. Tutaj mamy kolejną czwórkę, sobie zaznaczamy. Ten template każdy może sobie zrobić sam, czyli na przykład jak sobie ustawicie teraz tak, klikasz dwa razy, tutaj sobie robisz kolor jaki chcesz, na przykład chcę mieć napis 4H, tutaj sobie robię styl, chcę mieć żółtą, bo zawsze żółtą linię do 4H, tu można grubość sobie ustawić. Fajnie by było, jak będziecie grać ze mną, to żebyście mieli takie same kolory i poziom tych poziomów jak ja, żebyście potem, żeby wam się nie myliło. I jak już ustawicie to, to klikacie tutaj sobie w ten poziom. Tak. I zasejwuj i sobie podpisujecie na przykład 4H, tak? Ja to sobie już podpisuję jedynkami i zerami, bo ja mam tak dużo, że chciałabym, żeby w kolejności takie, jaka mi pasuje, się wyświetlało, ale sobie piszecie 4H, zapisz, OK. I potem już jak następnym razem będziecie używać, to sobie klikasz w to, tą narysowany poziom, tutaj masz i sobie wybierasz, którego template'u chcesz użyć. Ja na przykład chcę użyć 1D. I to mam podpisany nowy dzienny poziom. O, tutaj ładnie coś nam się, widzę, ruszyło. Dzienny. Teraz chodzimy sobie na czwóreczkę. Aha, to nie był dzienny, to była czwórka. Czekajcie, bo żebym nie... A nie, to jest ładny dzienny. Aha, słuchajcie, świece muszą być zamknięte. Tutaj tak narysowałam tylko pokazowo. Świeca nie może być tak, że ona jeszcze chodzi, bo ta świeca równie dobrze może pójść w dół i to nie będzie tego poziomu. Ona zawsze musi być zamknięta do wyrysowania poziomu. Czyli to nie jest D, tylko to jest 4H, bo tutaj 4H mamy bardzo ładny poziom, są świece zamknięte. Czyli ja klikam w to, template, I 4H biorę sobie. Ok, oczywiście zablokować. No, tutaj mamy te 4H. Ten nam cały czas trzyma ten poziom. Tak jak mówiłam, widzicie, przed chwilą było tak, że to wybijało. Już moglibyśmy się bać, że poziom nam wybije, ale cały czas to jest w grze ten poziom. Jak sobie na godzinówkę zejdziemy, to też zobaczycie, że na godzinówce cały czas te poziomy siedzą na żółtej. Także polecam, bo bardzo fajnie się gra z tymi poziomami. No i tutaj na godzinówce oczywiście też my sobie zaznaczymy. O, tutaj mamy godzinowy. Teraz tak do obserwacji. To jest, godzinówka to nie jest taki silny poziom, ale jak chcemy obserwować właśnie, co się dzieje na przykład na czwórce, to też możemy sobie dorysować ten poziom, tak jak ja zrobiłam tutaj wczoraj. Też graliśmy wczoraj z dwóch poziomów. Z czwórki i z jedynki powyżej. O no, tutaj tak chodzi, chodzi ta cena, no może wybije, może nie wybije, no ale to cały czas trzeba obserwować. Dlatego trzeba mieć małe pozycje, żeby się nie bać takiego ruchu. No. Także teraz mam nadzieję, że się nagra. To jest takie uzupełnienie do tego poprzedniego filmu i no co, miłego dnia i mam nadzieję, że coś tam z tego filmu wyniesiecie. Jak coś, to piszcie pytania, odpowiem w miarę możliwości.